No i mówiłem o Lwowskiej, no i mamy zamówienie na Lwowską za jedenaście sześćdziesiąt jeden, nieźle, troszeczkę się naczekam, bo jest siedemnasta trzydzieści. Myślałem, że jest zielono, to po prostu Glovo na czerwono sobie pojechało. No jak teraz to jest zielone, to na takim czystym yy, czerwonym musiał pojechać. No ale dobra, tak się robi szybsze zamówienia, nie? Biedna Mazda. Zaraz ja bym był w kolejce. sześć osiem pięć na Glovo będzie. Tu się będzie fajnie jechać. I jedziemy chyba wiem gdzie. I po tak pod górkę wjeżdżać na luzie to super, nie? Super rzecz. Wymyśliłem, że jak wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji do końca roku, ewentualnie troszkę później, to zrobię odcinek dwadzieścia cztery godziny na Glovo. Bo to jest dosłownie to samo miejsce, znaczy nie dokładnie tutaj, ale dosłownie to samo osiedle, gdzie odbierałem ten rowerek, więc jest sentymencik. Dzień dobry, Glovo. Dzień dobry. Tutaj, tu. Tam od lodu może być trochę mokre to. Dobra. Dziękuję bardzo, do widzenia. No, bo jednak nie od lodu. Tak mi się wydawało. Ale akurat dzisiaj tak nie dokręciłem samemu i, i kurde, nie wiem, może trochę się polało? Nie wiem, muszę sprawdzić, bo coś chyba to pociekło takiego. Jakieś krople są, takie kolowe, więc może się trochę wylało. Ale niedużo jakoś myślę, ale ciekawe czemu. Ale szczerze mnie to zdziwiło. Dlatego zawsze, jeżeli jeździcie na Glovo, bo pewnie też oglądają jacyś kurierzy, pamiętajcie, żeby docisnąć jeszcze. To w, to w maku leżało, nie? Więc ktoś mógł to tak zamknąć, tak przeważnie raczej tak normalnie, bez jakichś dociskań czy coś, tak na luzie, bo sobie będzie i tak leżało jeszcze. No i wiecie, i może być bardziej to ruchliwe, szczególnie tak, chociaż też w pośpiechu, ja w maku też chwilę pracowałem, więc mniej więcej, tylko ja akurat delivery nie miałem, nie? Ale, ale różne rzeczy się zdarzają. Często przez nieuwagę to nie jest aż tak domknięte, jak powinno być. szesnastej zaczęliśmy, no to mamy czterdzieści dwa złote.